Siemanko gołąbeczki, część druga dzisiejszego dnia, sobota. W miarę pogoda taka, może się pogania. Dzisiaj chłopy w domu nie pracują. Dzisiaj jest o 20 szansa dla Ani. Tu będzie jej zdjęcie, żebyście wiedzieli i żebyście głosowali. <laughs> No dzisiaj będzie stresujący dzień, jak tydzień temu na walce Alberta. Tak dzisiaj też sobota. Będziemy trzymali kciuki za nie. Przynajmniej trzymajcie kciuki, o. Bardzo fajna, młoda kobieta. Moja szwagierka oczywiście, nie? Tutaj przyszła mi paczka z nową posypką do sprzątania. Dezynfekcja sucha. Idziemy poganiać, zobaczymy, kto tu dzisiaj będzie ganiał. Tata mówi do mnie, poczekaj synu, ktoś będzie ganiał, to wtedy gania. Ja mówię, tato, my mieliśmy 30 sztuk dorzucone do tej watachy. Ja mam ganiać pod to, jak ktoś gania? Można powiedzieć, że to są takie gołębie, które można stracić. Ale się posłucham, zobaczymy, jak to wyjdzie. Już jest poborca podatkowy. No fajnie, dzisiaj sobota, to może być. Niech wali przez wszystkich, wszystkim rozwala. Pocztuszek, ja jeszcze pocztowych nie wypuściłem, a już jakiś obcy chodzi. Bogdan na pewno będzie ganiał. Nie ma opcji, on zawsze gania. Marcin dzisiaj w chałupie też będzie ganiał. Jutro będę w Halinowie, już umówiłem z chłopakami, bo jadą. Także będzie śmiesznie. Gotowe. Ej, kurde, dzisiaj to nie chcą jeść. Są napasione dzisiaj. To cały czas kuleje ta perłówka. Już patrzyłem, że coś lepiej, zaraz zobaczymy ją. No powiem wam, że niedobrze, bo ma spuchniętą nogę, a jak spuchnięta noga w kolanie można powiedzieć, to nie jest dobry znak. A, miałem tutaj dzisiaj srebrniaki przerzucić, te białe. Tam takie dzikawe są, powiem wam. To samczyk chyba będzie. To może być samica. Lekkie. I to koroniate. Wrzucę tu na razie, w tygodniu będę ganiał. No i tak. Bogdan gania. Asiu.
O masz. Tak to idą tam po dole cały czas. Ale jak Bogdan spędził, to nie idą już. Może Marcin jest. No jak chłopy nie pracują w weekend, to i ganiają. O, już się prawie pozbierały. Ta część tutaj, ta ciemna czarna troszkę mnie tutaj widzę, że wichruje. O masz, wyszwanc od razu odskoczy. Czy coś idzie? O, wyszwanc zginie u Marcina. Dlatego spadaj. Po co takie gołębie oszczędzać? Czerwony, on sam odskoczył. Tu jest. O, może będzie ścina dzisiaj. Mają chęć. Marcina w rybienko nie idą. Oba. Przygwizdać trzeba. Nie, odbiły. Patrzcie, że jastrzębia nie ma. W tygodniu jest co chwilę, a dzisiaj w weekend nie ma jeszcze. Marcina cały tydzień nie wypuszczany. Zobaczcie, parę sztuk się tylko odbiło. A moje cały tydzień męczone i się pozbierać nie mogą. <laughs> No i nie ma tego jastrzębia, no.
Krakusek to jest dziwne. Chodzi, chodzi, teraz jakby chce odskoczyć jak obcy. Zaraz odskoczy do Marcina. Spadnie. Już odskoczy. Tak. <laughs> Tam zobaczy gołąbki, że siadają. I tam buchnie zaraz. Ta, już mu się zaklepało. Tam mu już się spodobało. Już po krakusku. Już wpadł do Marcina, zobaczcie. Następny. Żałobnik. Siadają tam, gdzie gołębie siadają. <laughs> Dwóch mniej będzie. Nie, krakusek coś ucieka. Coś mu tam nie pasuje. Nie wiem, już teraz to już po nim. Ale go wgniotł tam. O, żałobnik wyskoczy? Wyskoczył. Ale zawrócił. I siada tam. -2. Także czy jastrząb, czy sąsiad, to to samo. Straty muszą być. Dobra, siadajcie. Zobaczcie, jakie to jest denerwujące. Tu się trzęsie. O masz, co to było? Krogulec. Tu się trzęsie, a do sąsiada sobie siada. O, kolejny. Poszedł za czymś. Wróblarz. Przy karmiku zawsze będzie. Darek spędził po dłuższym czasie nieobecności. Bo już nie pamiętam, kiedy ganiał. No i zobaczcie, dwie kubki się zrobiły. Jedna poszła na Marcina.
A druga tu. Nie usiadły. I zobaczcie, jakie tam coś ciągnie. Jastrzębia nie ma. Coraz mniej tych samolotów takich właśnie jak żałobnik czy ten krakowiaczek. Chociaż krakowiaczek się łapał tam, a żałobnik bardzo nie. Ale znalazłem już nowy dom. No to zobaczcie, coś już same zostały. Wszystkich posiadały. Darka już w dachu. I zaraz jastrząb pewnie przyjdzie. No ale już jest jakiś efekt, że przynajmniej tak się zbierają w kubkę. A już wrona kracze. A zaraz będzie. O, widzicie? Będą chodzić. Potrafią chodzić razem. No, Marcin poczuł krew, zobaczcie. <laughs> Dopędził. No one jak wychodzą, to tu w tą stronę idą. Także może. Nie. Siadają. Cicho, kot. Nie nerwuj się. Nie wiedzą, jak mają przyjść do siadania. No i z tego kółka powinny teraz pięknie przejść w dół. Ale co? Nie przeszło.
A wyszwanc jest, on odskoczył, nie wiem, czy on wpadł z powrotem, nie, są obydwa. Jest czerwony, jest czarny. Ale one też zginą, bo mają takie coś, że jeden i drugi ma to samo, że odskakuje, ucieka gdzieś, nie wiadomo o co mu chodzi. Wylot jakiś taki dziwny. No i taka menda się trafi w stadzie. Przy siadaniu będzie odskakiwała, odklepywała. Mój, bo ma paski. No. No to chyba ta wylotka stara. No i jakoś dzisiaj tak już coraz lepiej chodzą. Tej sałaty się człowiek wygna i będzie dobrze. Chodź tam. Poganiany. Chodź tam. No i mamy godzinę 11 za 5. Pogoda się jakaś tam robi, klaruje, tfu, tfu, może będzie słoneczko. Niech przyświeci nam słoneczko w końcu. Bo człowiek chodzi taki już niedobity. No i co? I spędziłem i dwóch mniej. Marcin mi zaraz napisał, że dwie sztuki złapał. O, żerowanko chcę, zobaczcie. Tak, żałobnik jasny, mój młody. Ale nie wyrabiał się. No się nie wyrabiał, to zginął. Mała strata. No i Krakowiak ostatni poszedł, panowie. Już nie ma krakowiaków. Takie piękne były. Amerykańskie. Były trzy, nie ma ani jednego. No ale życie toczy się dalej. Tak patrzę po tych jasnych, ile ich zostało. Jeden taki jest marny. Ja nie wiem, czy to nie ten. Nie mogę go spędzić z gołębnika. Albo ten, bo to są dwa takie same, podobne. No ale samiec, samców potrzeba. Może się rozgoni któryś raz z rzędu. <laughs> No dobra, czekamy. Albo czekamy. Mi się wydaje, że to na mnie czekają, a nie ja na nich. Teraz. Jestem pewien, że jakbym spędził, o zobaczcie jak ładnie. To Marcin by ruszył. Ale pocztowych nie wypuszczałem jeszcze. No ładna jest pogoda, ładna. Jastrząbek rano latał, no ale jak wszyscy ganialiśmy, to nie przyleciał. Aby było na pewno ciekawiej. Może by doprowadził do ściny, bo tak naprawdę to jedne tu idą, drugie tu. Ale coś miałem wam powiedzieć. No chłopy pracują w tygodniu, nie ganiają, ale jak jest weekend, to troszkę pogody, to będą ganiać. Co tu się dzieje? O, będzie ganiane. Czyje to, tato? Czyje to? Pompki. To te? Tutaj?
Nasze to pompki chyba, tych nie zagrałem dużo.
Te pompki?
Tam.
O Jezu, zobaczcie, co tu się dzieje. Tutaj Adama chyba. U mnie wszystko lata. Tata pocztowe spędził. Te dopędziłem. Tak jak wczoraj, 230. Darek gania. Bogdan gania. Marcin gania. A to co to? Krymek? Krymek jakiś. Krymek. Oba. Jasne same tam spadają.
Nasz jasny?
Oba siedzi. Nie. Siada. Krymek?
Nic.
<laughs> Łysek. Ja, ale zobacz, jak się zatrzyma. Na drzewu siadł.
Nie płynie.
Tu jest coś. Wszyscy ganiają, wszyscy w chałupie.
To był sypnąć trochę żart.
Jest dużo tu, ale zobacz. Tak to jest z tymi pocztowymi. Jastrząb przyszedł.
Co z tego, że jest, jak one ci nie usiądą? Tak, już usiadłem. Peszty są, zobacz, one już nie mają siły. Tam poszedł jeden peszt. Jest kilka sztuk, wylotka jakaś jest z Budapesztu. Tamte jak się pozbierały.
Boję się.
Ja nie mogę, jak ja nie mogę ich odpędzić od dachu, zobacz, co się dzieje.
Kurwa, się boję,
Jakie się boją? Czego się boją?
Ja stąd tak się boję.
No to jak te to nie bój się, siadały. Tam siadają. One chcą usiąść. Zobacz, co się dzieje.
Ja za chuja z gołębie.
O dużo jest, 10 jest. O, to... Aha. O, złapały się. Ta, co ty? One teraz dopiero będą chodziły. Jak się złapały. Nie daj Boże, kawałek wrony leci.
One są przepłoszone te gołębie, kurwa.
Tam. Jakie przepłoszone?
Przepłoszone jak skurwysyny.
Jak przychodziły, to siadały.
Budy się boją wylecieć, bo ich kurwa to wypędzi się da jak to.
Maltretuję. No, może teraz usiądą. No zobacz, wesolutkę.
Nie.
<laughs> Wgnioto je, pa. Zabije się obudę. Oba. Ale je przycisnęły teraz, patrz. 230 sztuk.
Wszystkich?
No z tymi tu.
To wstawimy.
No, żałobnik idzie. Z przelotami.
Pierdolony.
Oba jak chętne do siadania. Zostało coś tu jeszcze?
O kurwa, numery.
No zobacz. Perłowy. Jasne. Odsuń się, bo tu trzeba... Budapeszt, zobacz, patrz, siada.
Toczka, zobacz.
Weź, bo one trzeba zamknąć od razu je.
Sama usiadła. Ja to nie.
Jest ich jeszcze. Zmieszczę się na budę?
Powinno się.
Siedzi coś już. Tu Budapeszt jakiś. Siedzą, coś tu siedzi. Budapesztów siedzi.
Jest parę.
Jest.
I tam zamykaj te klatki.
Jest parę. Ale było więcej jasnych, a został tylko jeden. Budapesztów. Tu są Budapeszty. Raz, dwa, trzy i taki winerek. 4, jasny 5. 5 sztuk jest.
O, ten jasny. I jakiś kok siedzi tam na drzewie, łysek. On tu przyleci. Coś odrobione straty. No i takie się złapało Adamowi znowu. Zobaczcie, jak wojna to wojna i są wyniki, tylko aby ktoś spędził. No, ale jasny ma takie piórka. Mówię, będę miał coś jutro na Halinów. Takie sztuki. No a dzisiaj ładna pogoda. W miarę ładna pogoda, jeżeli można tak powiedzieć. Także było i więcej, ale to jakoś tak, nie wiem, one się rozleciały. A niepotrzebnie tato tych pocztowych spędził, bo one tu przyszły jakoś parę sztuk. Ale tam. Marcin może coś też złapał. No. I ganiamy dalej. Godzina 11:35. A i po zawodach.
O?
Nic, mówię po zawodach. No i godzina 15. Bardzo ciekawy dzień dziś. Widzicie, kotek sobie czekał i patrzył na myszki. Na szczęście. Tu by ten sobie zajrzał też. Ale to brata kot, on jest taki po prostu myszołapka. Widzę, że tata nakarmi towarzystwo. Zobaczymy, jakie straty. Policzę je dzisiaj, bo na pewno <clears throat> coś tam zginęło. Jakoś ich w ogóle mało. 122 sztuki, ale wiecie co wam powiem? Nie ma bociana siwego. <laughs> To kurde, zobacz. Już się wyzbyłem się bocianów wszystkich prawie. Jeszcze została moja gdzieś chyba bocianka. Jest stara, to by nie zginęła. Jest tutaj. No to się... To dzisiaj się straty też jakieś przydarzyły. No Marcin złapał dwa. No ten bocian to pewnie do Bogdana. On się tam chodzi jakiś taki bocian siwy go. Ale to jeszcze niemożliwe. Gdzie on, kurde? Jak bezmózg to bezmózg. Tyle czasu latał, tu takich w ogóle ścin za bardzo mocnych nie było. Wyszwance są. Ciemna jest, szymelek jest. Proszę bardzo.
Perłowe nawet nie zginęły dzisiaj żadne. I to pusta półka, chociaż <coughs> bocian siwy zginął, no wiecie co? <coughs> Nie ma mądrych gołębi u mnie w gołębniku. Nigdy nie było. No. Niedobrze, niedobrze, bardzo dobrze, bo go nienawidziłem tego bociana tak naprawdę. Powiem wam, dlatego one coraz lepiej latają, bo tych spadochroniarzy nie ma właśnie. Bociana nie ma, żałobnik dzisiaj zginął. W tygodniu poginęły te jasne białe ogony takich leniuchów. Dlatego się wyklarowało ciemne. Czarniutkie są dwie. Młode. No dobra, będę kończył. Chyba że bocianów pocztowych jest jeszcze, ale jak będzie, to coś dogram, ale nie, to nie. Trzymajcie się, pamiętajcie dzisiaj o 20 szansa na sukces. I moja szwagierka w niej. Jak możecie, to pomożecie. Trzymajcie się, cześć. A jutro Halinów. Mam te 5 sztuk, to je zabiorę komuś tam. Wręczę.